Szanowny golfisto, na to, jak poleci uderzona przez Ciebie piłeczka, składa się wiele czynników. I jest to prawda oczywista. Wiadomo jest także, że na niektóre z nich nie masz wpływu, a ich działanie musisz po prostu uwzględnić, planując każde uderzenie. Jest także grupa czynników, które znajdują się w obszarze podlegającym Twojej kontroli. To czynniki związane z fizycznym i psychicznym funkcjonowaniem podczas gry. Składają się na nie po pierwsze dobre zdrowie, kondycja i sprawność fizyczna. Po drugie umiejętności techniczne. Po trzecie umiejętności taktyczne i po czwarte wreszcie umiejętności psychiczne. W kursie Mistrzowski Golf. Zwiększ precyzję swoich uderzeń zajmujemy się umiejętnościami psychicznymi. Celem niniejszego kursu jest wyposażenie Ciebie w wybrane umiejętności psychiczne, które przyczynią się do zwiększenia precyzji Twoich uderzeń, dzięki czemu zwiększysz swoje szanse na obniżenie handicapu. Wzrośnie także Twój poziom zadowolenia oraz przyjemności z gry. Dlaczego miałbyś, miałabyś zainwestować swój czas i wysiłek w udział w tym kursie? Ponieważ zawiera skuteczne i sprawdzone w sporcie wyczynowym techniki służące podnoszeniu sprawności funkcjonowania psychicznego zawodnika uczestniczącego w rywalizacji. Nie uczestniczysz w turniejach, a grasz tylko dla siebie? Wspaniale! Będziesz więc mieć wewnętrzną satysfakcję płynącą z faktu, że choć robisz to całkowicie prywatnie i for fun, oddajesz uderzenia nie gorsze od profesjonalistów. Jestem psychologiem sportowym z wieloletnim doświadczeniem, wykładowcą psychologii w krakowskiej A W F. Posiadam certyfikat psychologa sportu klasy mistrzowskiej, superwizora, wydany w roku dwa tysiące siódmym przez Polskie Towarzystwo Psychologiczne. Certyfikat ten poświadcza moje kompetencje w zakresie psychologii sportu. Przez lata swojej pracy miałam przyjemność pracować z zawodnikami na każdym poziomie wykonania sportowego, jak i w każdym wieku. Współpracowałam z kadrami narodowymi i olimpijskimi w takich dyscyplinach jak między innymi Polski Związek Łuczniczy, Polski Związek Jeździecki, Polski Związek Lekkiej Atletyki, Polski Związek Piłki Siatkowej czy Polski Związek Narciarski. Wśród zawodników, którzy podjęli współpracę ze mną, znajdują się między innymi mistrz Europy w rajdach samochodowych Krzysztof Hołowczyc, wicemistrzowie świata w siatkówce z roku dwa tysiące siódmego pod wodzą Raula Lozano, Mistrzyni Europy we wspinaczce na czas Edyta Ropek, brązowy medalista zimowych Igrzysk Paraolimpijskich w Pjongczangu w narciarstwie alpejskim Igor Sikorski, brązowy medalista letnich Igrzysk Paraolimpijskich w Pekinie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w strzelectwie sportowym Szymon Sowiński, skoczkowie narciarscy Kamil Stoch i Dawid Kubacki, brązowy medalista zimowych Igrzysk Olimpijskich w Pekinie dwa tysiące dwudziestym drugim. Miałam także przyjemność współpracować wiele miesięcy z pewnym golfistą, który kilka lat temu zgłosił się do mnie i wtedy nasza współpraca przyniosła mu wymierne efekty. Obecnie współpracuję z młodym i bardzo utalentowanym golfistą Jankiem Skorupskim. Mistrzowski Golf. Zwiększ precyzję swoich uderzeń to pierwszy w Polsce kurs treningu mentalnego online, dedykowany tylko i wyłącznie golfistom. Zaletą tego kursu jest to, że możesz każdą część przejść w wygodnym dla Ciebie terminie, wtedy, gdy znajdziesz na to czas, dwadzieścia cztery godziny na siedem dni w tygodniu. Jednak, chcąc odnieść autentyczne korzyści, pewien reżim trzeba będzie jednak utrzymać. Każdy z czterech modułów składających się na kurs jest podzielony na trzy części. Każda część trwa piętnaście minut, a niektóre części wymagać będą dodatkowego czasu przeznaczonego na ćwiczenia, aby przyniosły efekty. Kurs powstał przy współpracy trenerów oraz zawodników golfa, między innymi Janka Skorupskiego. Zapraszam Cię do skorzystania z naszego kursu. Możesz na nim tylko zyskać.